Siemano kolono, tęskniłem za Robloxem. Gramy dzisiaj w Delivery Simulator, czyli symulator em, e, dostawcy. Pięknie, jesteśmy chyba w jakimś magazynie Wojan Shop, co nie? Bardzo podobny nawet do magazynu Wojan Shop, więc e, welcome Wojan to Delivery Simulator. E, weź sobie jakieś tam miejsce, dobra, to ja sobie zabiorę. Które miejsce byłoby najlepsze? Chyba najlepsze to będzie, bo jest blisko paczek, więc cyk. Elo, zabrałem to miejsce, więc świetnie. Teraz mogę przejść do build mode'a, okej. Gdzie jest build mode? Ehm, a, dobra, ślepy jestem, tutaj jest build mode, dobra. No i możemy teraz e, wystawić właśnie tutaj, em, postawić na przykład coś takiego. Cyk i place kliknąć, elo, postawiliśmy. No i jest git chyba, co nie? Exit, dobra, wyszedłem. E, teraz potrzebujemy e, opakowania, dobra, czyli bierzemy pa- opakowanie, cyk, jedno, drugie, trzecie. Ej, mamy paletę! W sensie paleciaka. Na Wojan Shopie też są takie paleciaki, czajcie bazę? I tak sobie przewozimy na przykład kartony z takimi kozackimi koszuleczkami, jak mamy tutaj, co nie? Więc jest koks, dobra, e, i teraz e, F, okej, stack boxes, dobra, pick up boxes. Okej, tutaj mi teraz piszą, że mogę em, sobie interact with tra- truck, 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 truck. Dobra, weźmy tego boxa i po prostu wrzućmy go tutaj, e, F. A, dobra, wrzuciłem tego boksa. Okej, git, dobra, w takim razie zabieram jeszcze jednego boksa i wrzucamy go również tutaj. Cyk. Elo, przesyłeczki lecą do klientów z Wojan Shopu. Elo, super, dobra, cyk, tylko tutaj czemu nie jest napisane na tym wanie wojanshop kropka p l? Halo. Eee, now you are... Dobra, bla bla bla, nie interesuje mnie, co tutaj mówisz. A, teraz muszę wsiąść do auta, okej. Aha, i jedziemy, dobra, dobra, dobra. I to mnie prowadzi gdzieś, co nie? Tylko że gdzie to mnie prowadzi? Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Oj, powinienem skręcić. A, tutaj mnie prowadzi. Joki kozacki, tylko czemu ten świat się tak krzywi, co nie? Nie, tak normalnie się świat nie krzywi. Dobra, i teraz cyk. E, wychodzimy stąd. Zabieramy e, unload, dobra, unload, dobra, teraz tutaj dorzucamy. Great work! Dobra, dostałem kasę! Use cash earned from deliveries to buy new cars for the... Okej, mogę zatrudniać pewnie ludzi. You can also buy from the cars shelves. Dobra, git, you can drones, drony, dobra, to wszystko już ogarnę, ale w takim razie lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej, wchodzimy do naszego auta, jedziemy do kolejnego miejsca, w którym musimy odłożyć naszą paczkę. Cyk, e, a, trochę tutaj za szybko, e, dobra. Dzień dobry, wojanshop kropka p l, przywieźliśmy paczuszkę, proszę bardzo. Miłego dnia panu życzę, do widzenia, dobra, gites. No i kolejny zadowolony klient, co nie? Ej, gdzie ja wszedłem? Get out. A, bo wszedłem na miejsce pasażera. Ej, wchodzimy do ostatniego naszego um, gostka. Czekaj, gdzie on jest? Tutaj. Eee, dobra, tak, tutaj właśnie. Cyk, elo mordeczko, już tutaj podjeżdżam. Dzień dobry, wojanshop kropka p l, Zapro-, ten, e, zamawiał pan e, tutaj e, przesyłeczkę. Proszę, pięknie, ładnie, dziękuję, do widzenia. A skoro już jesteśmy przy Wojan Shopie, to dajcie mi dosłownie chwilkę. Jeżeli nie robiliście nigdy zakupów na Wojan Shop, to chciałbym wam pokrótce mniej więcej wyjaśnić, jak to wygląda. Otóż zamawiacie coś, na przykład nawet najmniejszą rzecz, powiedzmy brelok. Zamawiacie brelok i do tego breloka dostajecie za darmo zdjęcie, nowe zdjęcie z autografem, Trzy darmowe naklejki, które możecie sobie przylepić gdzie tylko chcecie, a dodatkowo dwie karty z ciekawymi informacjami, które przekonacie się, co, co tam jest napisane dopiero jak zamówicie coś z, ze sklepu. Do tego, kiedy już przyjdzie do was przesyłka, otrzymujecie ją w takim specjalnym, fajnym foliopaku, który jak widzicie jest oryginalny z Wojan Shopu, więc będziecie mieli pewne, że to jest z naszego sklepu. Jeżeli zamawiacie na przykład jakieś małe rzeczy, to zamiast foliopaka dostajecie kopertę i w tej kopercie na przykład są trzymane właśnie breloki i tak dalej i one trafiają do was. Więc wszystko jest tutaj ładnie, pięknie ogarnięte. Mam nadzieję, że teraz będziecie czuli się pewniej zamawiając w Wojan Shopie, będziecie wiedzieć, co po prostu dostajecie. No i lecimy dalej, jako właśnie kurier. E, teraz musimy wrócić sobie pewnie do tego miejsca, w którym ładujemy e, te wszystkie rzeczy, więc cyk, dojeżdżamy, cyk. Ej, patrz, jak ja już się wycwaniłem tutaj pięknie, jakoś ładnie. O, wjeżdżam sobie, cyk, teraz wysiadamy z tego, elo. Dobra, no i git. No i teraz możemy lecieć dalej w takim razie. Idziemy sobie, a, nie ma paczek, halo! Halo, nikt nic nie zamawia! A, o, dobra, pięknie. Zamawiamy największe paczki, szybko, szybko, szybko. F, dobra, ej, przecież ja mogę. <gasps> Klikamy E, E. Nie, zabrał mi najlepszą paczkę na świecie! O, ty lamusie. Dobra, e, w takim razie F, dobra, git. Wszystkie wzięliśmy. Teraz pick up, dobra. To jest złota paczka, więc to jest chyba jakaś lepsza. E, load, dobra, git. I teraz jeszcze... Wiecie co? Nie podoba mi się jedna rzecz. Czemu to jest tak daleko od tego e, pojazdu, co nie? Trzeba to koniecznie naprawić, więc czekajcie. Weźmiemy te ostatnie tutaj rzeczy i wejdziemy do build mode'a, co nie? Czyk, okej. Build mode, dobra. I teraz to. Zabieramy, pick up, okej. I teraz wrzucamy to tutaj. E, cyk, cyk, place. No i git. Powinno być dobrze, co nie? I teraz mamy z tej strony stół, więc jest o wiele, wiele łatwiej. No i tak, wchodzimy teraz do naszego pojazdu po raz kolejny i znowu jedziemy rozdawać paki. A zaraz, od razu jak sobie rozdamy te wszystkie paki, pójdziemy sobie rozwinąć nasz sklep, sprawdzić, co można kupić w sklepie za pieniądze, które zarobiliśmy. O, dzień dobry! To znowu do tego pana przyjeżdża przesyłeczka z Wojan Shopu. Oj, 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 widzimy, że tutaj naprawdę ten gość, o, zamówił coś dużego, bo to złote, złote zamówienie. Uuu. Dodatkowo takim złotym zamówieniem na przykład na Wojan Shopie jest zamówienie powyżej dwustu złotych. Jeżeli składacie zamówienie powyżej dwustu złotych, to otrzymujecie taką przesyłeczkę, taką tutaj przesyłeczkę za darmo, w sensie przesyłkę, dostawę. Koszty dostawy są zniżone do zera, nie płacicie za dostawę, czyli zamawiając na przykład e, bluzę i koszulkę, nie płacicie nic za dostawę, więc to jest opłacalne, naprawdę opłacalne. Więc e, no, myślę, że e, git, e, więc to taka jakby złota przesyłeczka wtedy jest traktowana e, na Wojan Shopie. Więc jak widzicie, Wojan Shop e, funkcjonuje podobnie jak tutaj, więc e, no i git, dobra, e, chodźmy sobie dalej. E, czekajcie, tam jest jakiś, e, tam jest jakiś lepszy poziom, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje, że tam jest jakaś lepsza okolica, w której chyba e, lepsze przesyłki trafiają, czy co? Nie, nie mam pojęcia, ale trzeba ją odblokować, więc pewnie coś w tym stylu jest. Dobra, e, na Wojan Shopie nigdzie nie ma lepszej e, dzielnicy, wszyscy są traktowani e, z taką samą starannością, więc wiecie, że dostajecie przesyłeczkę i możecie liczyć na przykład na obsługę klienta. E, telefonicznie tam jest wszystko e, wytłumaczone, więc, więc e, polecamy. Dobra, cyk, cyk, wychodzimy stąd.
I słuchajcie, widzowie, co teraz? Build ma- o, dobra, do sklepu. Teleport to stores. Dobra, dostałem trochę kasy. Mam dwa tysiące. Wow, tutaj można kupować auta. Dobra, jesteśmy w jakimś sklepie, w którym auto można kupować, więc spoko. Wiecie co, ja bym chciał kupić nowe auto. Dokładnie tak. Słuchajcie, wydajemy czterysta robuxów, zarabiamy sto tysięcy dolarów. Właśnie tak, dziękuję bardzo. No i tak, teraz kupujemy sobie auto marzeń. Wojan Shop musi się rozwijać, widzowie. E, nie stać nas na to auto? Jakim cudem nas nie stać na to auto? Zaraz to naprawimy. Cyk, sto dwadzieścia cztery, cyk. I git, już nas stać. Wchodzimy i cyk, pięknie. Schodzimy na tą stronę. Nie, jeszcze mnie nie stać, no jeszcze trzy tysiące tam czy tam ile mi brakuje. Dobra, dokupię jeszcze to, git. No i teraz mam nadzieję, że już, dobra, no na pewno będzie mnie stać. E, cyk, dobra, wchodzimy to. I ja chcę kupić właśnie to. Dobra, equipped mamy, więc mamy nowe auto. Spójrzcie, jak wygląda, jo, ile ono mieści? dziewięć, dziewięć paczek mieści, koks totalny. O, pa, tutaj mamy jakieś nowe paczki, w sensie złoto mamy, cyk. Mamy zieloną, to pewnie paczka e, dla Paliona. Palion coś zamówił z Wojan Shopu, nice. Now go back to your rack and stack your new boxes. E, co? E, e, dobra, okej, spoko, cyk. No i git. E, dobra, w takim razie teraz e, mogę to podnieść. Albo, albo nie, pój najpierw pójdziemy sobie do sklepów. Cyk, tutaj mamy jakiś sklep. Czy tutaj można kupić? O, właśnie, tak. Shelves, właśnie to potrzebujemy. Spójrzmy, co my tutaj jeszcze mamy. dwanaście tysięcy, trzydzieści pięć tysięcy, coś takiego. E, dobra. Kupmy. Ej, my mamy siedemnaście koła? A no tak, bo przecież <laughs> no przecież mam siedemnaście koła, bo e, sobie tyle no, kupiłem. Dobra, kupujemy, cyk, dziękuję bardzo. I teraz e, pokazuje mi to, gdzie, ile tego mamy? B, klikamy. Teraz tutaj klikamy, place, dobra, i tutaj place. Git, mamy to. Mamy dodatkowe tutaj miejsca, jak widzicie, więc super. Możemy sobie zabrać te paczuszki i cyk, lecimy je sobie tutaj odłożyć teraz. Je trzeba chyba... A czekaj, a można je od razu spakować do tego? E, load boxes. Nie, nie można. Najpierw musimy... <gasps> Szybko, szybko, złote muszę zebrać! Cyk, cyk, cyk. Zebrałem wszystkie złote! Aha, ha, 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 ha. Cyk, okej, git. No i dobra, mamy naszą teraz e, tutaj naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy. Więc tak, um, load na F, okej. I na F znowu. I na F, okej. I całą naszą, e, ten, nasz tutaj po, pojazd wypełnimy przesyłkami. Więc jak widzicie, wojanshop kropka p l się mega rozwinął w tak krótkim czasie. Haha. Nie, ale jeśli chodzi o sklep Wojan Shop taki prawdziwy, to naprawdę się ostatnio rozwinęliśmy. Tak jak mówiłem, koszulki na przykład teraz są w wersji premium i są w tej samej cenie. Macie lepszą jakość materiału, lepszą jakość nadruku za tą samą cenę, więc naprawdę warto. E, więc poprawiliśmy się. Dodatkowo bluzy też są w dużo lepszej jakości, są produkowane, szyte, szyte w całości, produkowane również w Polsce. E, w sensie e, nadruk jest produkowany również w Polsce w całości. Wszystko jest robione w Polsce blu z bluzami. Więc e, Warto na wojanshop kropka p l składać zamówienia. tysiąc pięćdziesiąt dolarów dostaliśmy od tego jednego gostka. Musiał naprawdę zamówić potężną rzecz, potężną. Dobra, teraz cyk, zjeżdżamy to. Elo, dobra, git, teraz tak, e, dobra, i, m, p, p. O, jeszcze tutaj kolejną rzecz zamówiłeś, dzięki mordeczko. Ale wspier-, ja nie mogę, ale wspierasz, ale wspierasz nasz sklep. No kolejną rzecz zamówił. Mordo, co jest grane? Kolejną, co? Tyle rzeczy zamówił z Wojan Shopu naszego Robloxowego. Ale grubo, ty, to on dostanie tam gratisy jakieś do zamówienia. Haha, a niech mu będzie. Dobra, no i cyk, jeszcze tutaj i ostatnia przesyłka. Tutaj też ten gościu trzy rzeczy zamówił aż. What? Ej, przekozacko. Dobra, wchodzimy do środka. Mamy trzydzieści sześć tysięcy. Zarobiliśmy tak, tak o, zarobiliśmy tak o, trzydzieści sześć tysięcy. O, chciałem tam wjechać, ale się nie udało. <laughs> Dobra, chodźmy sobie teraz tutaj. Dobra, elo, pik, okej. Sprawdźmy, co my tutaj mamy. Ej, drony, a jak się kupuje drony? Dobra, tutaj mamy drony. Za piętnaście tysięcy możemy kupić. Dobra, kupiłem. Okej. I co ten dron robi w takim, w tym momencie, co nie? Dobra, cyk, jesteśmy u siebie. Co ten dron robi? Ej! A nie, czekaj, myślałem, że to są nasze rzeczy. Gdzie jest ten dron? Mamy drona, dobra, place. A nie, czekaj. Sta- delivery. O! Place. Nie mogę! Nie mo- O, tutaj mogę. A tutaj nie mogę. Dlaczego? Dlaczego nie mogę tego drona tak stawić? E, dobra, pewnie nie jest do tego. Dobra, stacking. E, powinno być git, co nie? Tylko że on mi będzie zabierał pewnie jakieś same słabiackie rzeczy. Czekaj, to jest mój dron? Tak, no pa! Już widać, że zabiera słabiacką rzecz. Ale ci nie lubię już, dronie. Jesteś słabiacki fest. E, dobra, weźmy sobie tak czy siak to, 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 okej, to już wszystko. E, F, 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 dobra, klikam. Git, zaraz powinny się wysypać chyba jakieś zamówie-, zamówienia. Tak, zamówienia lecą! Więc uwaga, uwaga. Nie, dronie, stój! Nie, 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 do-, poczekaj, aż zamówienia będą nowe. Silver zamówienia, dobra. Silver kolejne zamówienie. I silver kolejne zamówienie, dobra. To... Nie, ten dron jest szybszy ode mnie! Cyk, cyk. O, zdążyłem, świetnie! A dron stanął w miejscu akurat. <laughs> Dobra, bo on chciał mi takie słabiackie rzeczy tutaj dać, a wiesz, ja, ja nie chcę takich. E, dobra, load boxes, tylko muszę tyłem zaparkować, bo będzie ciężko, co nie? Więc tyłem parkujemy tutaj. Tylko że ja wolałbym drony, które um, szczerze dosta-, do-, dostawy robią, co nie? Nie chcę dronów, które tak po prostu tutaj są. Cyk, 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 okej. Idzie nam bardzo dobrze, powiem wam szczerze, widzowie. Dobra, cyk. Jeszcze ciebie. Ej, zarabiamy mega dużo kasy tak swoją drogą. Mamy tutaj może e, coś takiego w sklepie jak podwójna kasa, w sensie... O, sprawdźmy sobie store. Silver Golden Box? Co to jest Golden Box? Drops Boost, okej. Co? Razy dwa cash? O, razy dwa cash, dobra. Na piętnaście, a, za dwieście robuxów. A, dobra. Stać mnie, <laughs> haha. Cyk, kupione. Eee, tego już nie chcemy. Dobra, elo, no i git. A, a to jak już się bawimy w wydawanie kasy, to słuchajcie widzowie, kupujemy dwa razy więcej miejsca, żeby miała nasza ciężarówka za pięćset robuxów.
Eee, a to wszystko chyba. Dobra, cyk. Idziemy teraz postawić, dobra, osiemnaście paczek możemy tutaj stawiać, więc stawiamy cały czas teraz. Rozwozimy, będziemy to rozwozić, będziemy się rozwijać, będziemy zarabiać grubą mamonę i Wojan Shop się rozwinie do niebotycznych rozmiarów. Do takich rozmiarów, że po prostu będziemy przeogromnym sklepem, który będzie stawiał sklepy innym youtuberom i będzie masakra po prostu. Dobra, git, mamy załadowaną prawie całą ee, tą... Ej, tutaj są drony! A, ale nie, w sumie nie chcę. Co to jest? Nitro? Nie, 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 nie chcę nitro. Nie, póki co nie. My tutaj lecimy bez sterydów. Yy, dobra, jesteśmy, jesteśmy taką po prostu firemką, firmą, yy, która działa bez sterydów. Cyk, elo. Cyk, elo. Cyk, elo. A, ty już nie chcesz, sorry, sorry mordeczko. Dobra, w takim razie jedziemy dalej. Myślałem, że zamówiłeś coś jeszcze, bo ostatnio zamówiłeś tyle rzeczy, to z przyzwyczajenia aż wziąłem. Dobra, cyk, lecimy do tego teraz e, miejsca, dobra. O nie, drzewo skosiłem, sorry. Nie chciałem skosić drzewa. Na Wojan Shop, jak przyjeżdża kurier, to nie, nie, nie rozwala drzewa, więc e, spoko, o swoje drzewa nie musicie się martwić. Dobra, jedziemy dalej, ale coś pojedyncze te, mm, w sensie mordeczki tutaj zamawiają. Myślałem, że będzie znowu tak jak wcześniej, czyli że dużo zamówień zamówi jeden dom, a tutaj wyszło, że tak wcale nie jest. Uja, sorry. O nie, auto komuś zepsułem! E, sorry, nie chciałem tego auta psuć. E, dobra, cyk, ale przynajmniej dużo zamówiłeś, więc dostałeś wszystko szybko. Pa, cyk, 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 cyk. Elo, jak to szybko leci. Pa, elo, dobra, gitara. E, lecimy dalej oczywiście. I teraz gdzie dalej? Dostaliśmy trzydzieści sześć tysięcy już mamy, więc odrobiliśmy tego drona. Ale tutaj się szybko jedzie. Stop, stop! O, gitara, dobra, hehe. I teraz sobie jedziemy tu. Cyk, elo mordo, zamawiałeś coś z Wojan Shopu? Proszę, pro-, ale dużo rzeczy zamawiałem, proszę. I jeszcze, proszę, i jeszcze, proszę. No i to wszystko, dzięki mordo za wsparcie. Lecimy dalej. Brrm, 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 brrm. Ale mam brykę, widzicie? Dobra, cyk, cyk, cyk i cyk. Ej, a ile kosztuje, jakbym chciał sobie kupić milion kasy? Ile to kosztuje? Cyk. O, jeszcze jeden? O ja, ty wziąłeś wszystkie nasze przesyłeczki. Nie mamy już więcej. Wow! Ej, nie, mamy! Jakim cudem my mamy? jeden na osiemnaście, czyli jeszcze jedna przesyłeczka gdzieś jest. Dobra, spokojnie. Ej, e, wejdź do środka. O, brr, brr. Sorry, zepsułem plac zabaw. E, naprawię kiedyś. Spoko, jak się dorobię, to naprawię. siedemdziesiąt koła mamy kasy. Ej, to jest ten typ, który zamawiał. Ej, no to jakim cudem zamawiałeś, a nie chciałeś wcześniej przesyłki, a teraz nagle chcesz. Lol, gościu. Trzeba było brać od razu. Dwa razy muszę ci policzyć za dostawę, za to, że dwa razy musiałem jechać. <laughs> Haha, dobra. Miau, przejechałem kogoś. <laughs> Przepraszam. Dobra, parkujemy. O, mój dron wziął mi jakieś gold rzeczy, patrz na to. Gold rzeczy, mamy gold pudełka. Uuu, podoba mi się ten dronik. E, a ja, czekajcie. Infinity Pickup. Co?
Taka rzecz istnieje, nawet nie wiedziałem. E, dobra, w takim razie, czekajcie widzowie, ja bym musiał nowe auto kupić. Nie, sprawdźmy, ile kosztuje. Hmm, dwa miliony kasy za pięć tysięcy robuxów. To chyba nie jest jakoś dużo, co nie? <laughs> Żartuję, to jest mega dużo. Nie no, nie chce mi się póki co wydawać e, na tą grę, póki co więcej. Kto wie, może zagramy w kolejnym odcinku w tą grę i wtedy wydam dużo więcej. Cyk, cyk, okej, cyk, cyk. I jeszcze tutaj cyk, cyk, idzie nam świetnie. Dron gdzie jest? Dronie, je, lataj, lataj, bo tutaj jak widzisz, e, ja tutaj działam na pełnych obrotach, a ty, dronie, co robisz? Ha? Ha? Dobra, cyk i cyk. Okej, gitara. Nie wiem, kiedyś może nagramy odcinek, jak wygląda praca w Wojan Shopie, co nie? Bo my mamy całkiem to fajnie wszystko też tak zrobione, w sensie podobnie jak tutaj to wszystko mamy, tak właśnie leci to wszystko em, już tak automatycznie, e, mógłbym powiedzieć. E, tak wszystko się po prostu ogarnia, ogarnia samo nawet, w sensie, no pracownicy są i tak dalej, ale właśnie, no, no nie wiem, trudno to wytłumaczyć, wcześniej było trudniej. E, na przykład jak były e, etykiety przewozowe, na których były dane klientów, to kiedyś musieliśmy wpisywać ręcznie, bi, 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 a teraz się same robią i tak dalej, i tak dalej. Jest pełno takich rozwiązań, które po prostu przyspieszają nam e, pracę. Przez to możemy więcej wysyłać rzeczy. Aha, ale super. Dobra, cyk. O nie, nie mogę przez to przejechać. O nie, jestem najlepszym kurierem na świecie. Elo mordo. Przywiozłem ci przesyłeczki z Wojan Shopu, proszę. Ej, trochę denerwuje to, że nie mogę więcej zabierać. To faktycznie bym chciał, um, um, mógłbym sobie to kupić, w sensie Infinity Pickup, co nie? Tylko że pick-up to co to oznacza? Że lepsze auta będziemy mieć? W sensie, że nieskończoność ilość paczek będziemy mogli podnieść? Czy, czy nasze auto będzie mogło podnieść? Nie do końca tego, to rozumiem. Ale w sumie póki co gramy sobie, widzicie, nie wydaliśmy jakoś ultra dużo robuxów. Widzicie, jestem na odwyku robuxowym. Eee, muszę troszeczkę się ogarnąć, bo ostatnio naprawdę wydawałem tak dużo robuxów, że ja nawet nie czerpałem przyjemności z grania. A teraz powiem wam szczerze, że, że tak gram sobie i bawię się świetnie, w sensie bez tych robuxów. Chociaż z robuxami też się bawię świetnie. E, ale wiecie, <laughs> może next time. E, next time wydamy pięćdziesiąt tysięcy robuxów. Co wy na to? Więc subskrybujcie, żeby nie przegapić filmów, w którym wydajemy pięćdziesiąt tysięcy robuxów. Koniecznie zostaw subskrypcję, mordeczko. Pik, jeszcze ty. Ej, mamy dziewięćdziesiąt siedem koła kasy. To już dużo kasy. Więc tak szczerze, moglibyśmy sobie coś za to może kupić. A co tam moglibyśmy kupić? Wiem, moglibyśmy kupić drona, który by rozwoził jakieś rzeczy, bo szczerze troszeczkę e, nie chce mi się tego rozwozić. Ja akurat rozwozić nie, e, nie lubię, no, ale pakować na przykład lubię, więc git. E, nawet w Wojan Shopie czasem pakuję, więc widzowie, czasem paczkę, którą zamówicie w Wojan Shopie, spakuje sam Wojan. What? A, tak, serio. E, no, jak mamy na przykład sytuację, w których jest e, bardzo dużo zamówień i po prostu e, moi obecni pracownicy się nie wyrabiają, to wtedy przyjeżdża Wojan i mówi: let's go, let's go, pakowanko. No i wtedy pakujemy wszyscy, jak jedna wielka rodzina. Więc jak widzicie, jest fajnie. Na Wojan Shop, więc zapraszam. wojan shop kropka p l. O, git, mamy całą tą, całą naszą, tą, tą, tą udało się ogarnąć. Więc git, wracamy teraz do nas, mamy sto dwadzieścia siedem tysięcy kasy. Bro, ale widzieliście, co ja zrobiłem w tym momencie? Bro, łapa. I teraz jeszcze sobie podjedziemy tak, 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 elo. Dobra, jesteśmy. Dobra, co my tutaj mamy? Kolejne paczuszki. O, srebrna paczuszka. Czemu tam jest srebrna paczuszka, której nie wziął dron? Dronie, nie denerwuj mnie. O, spójrzmy, czy on zabierze tą srebrną paczuszkę? Nie, zabrał jakąś lamusowatą. Nie lubię cię, dronie. Jesteś słabiakiem totalnym. Więc cyk, pick up. Dobra, idziemy do dronów, które są tutaj. Kupmy jakiegoś lepszego drona, bo ten, który jest obecny, słaby, słaby, denerwuje mnie. Więc elo. Mam nadzieję... What? Ale, ale co? Za czterdzieści pięć milionów mamy jakiegoś drona. Oh. Łapie osiem paczek naraz. Ten łapie... E, a, stacking, stacking. A gdzie jest... Stack, wszystkie są stacking, a gdzie są delivery? Ż-, nie ma żadnych dro-, dronów, które... Em, ten, które by ogarniały dostawę. Ej, to jest akurat mega słabo, czyli wszystko muszę ja do, do, ten, dostawę robić, całą ja. Łe, to panie, nie kupuję tych dronów, bo one są akurat słabe. Ale nowe auto, nowym autem bym nie pogardził. Wow, gościu, nie przejedź mnie, uważaj. Haha. Patrz, możemy też kupić takie tutaj rzeczy i wtedy będziemy brać więcej tych. Dobra, kupmy sobie za sześć koła, elo, dobra. Kupmy sobie jeszcze shelves, dobra. Te shelves, uh, hmm. Stać nas na taką dużą. O, my takie mamy w Wojan Shopie, takie nie. My mamy, my mamy mniej więcej takie. Albo jeszcze jeden poziom, jeszcze jeden poziom. Jeszcze jeden poziom wielkości mamy takie właśnie e, sza-, szafeczki, te półki w Wojan Shopie. Ja wam wszystko dzisiaj opowiem o Wojan Shopie. Wszystko! Możecie mi napisać, czy w ogóle was interesuje, jak my działamy na tym Wojan Shopie, bo może tak po prostu gadam i to nikogo nie obchodzi. <laughs> Nie, pewnie to nikogo nie obchodzi, więc w sumie gadam do siebie. Nie no, chociaż w sumie dajcie znać, jak wam się em, to podoba. Dobra, cyk, e, weźmy sobie, ogarnijmy tutaj właśnie to. Cyk, place. Ej, to się niczym nie różni, ja kupiłem go za dwanaście koła. Co jest grane? Czemu on się niczym nie różni? Kosztował... No kosztował trzy razy więcej niż normalny. O nie, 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 gościu. Ja tutaj to postawię. A ty, dronie, lepiej spadaj. Dobra, ostatnia... Ostatnie przesyłeczki i idziemy sprawdzić, e, co to jest za nowy właśnie, co to za nowy teren tam dalej. Musimy to też sprawdzić, bo to mnie też bardzo interesuje.
I tam mamy złote przesyłki. F, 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 szybko, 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 złote przesyłki. Złote szybko, moje, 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 moje! Dron, nie zabieraj mi tego. O, świetnie, dobra, idziemy. Idzie. A, już wiem, czemu ten był droższy. Cyk, elo. Już wiem, czemu był droższy ten jeden stół, bo mieści jedną wie-, jedno więcej pudełeczko. Haha, beka, nie? dwanaście, zapłaciłem trzy razy więcej, a mieści tylko jedno więcej pudełeczko. Przecież to nie ma sensu w ogóle, to nie ma żadnego sensu. Patrzcie, cztery mieści, a te mieszczą trzy. Dobra, mamy wszystko, wchodzimy teraz do naszego, em, do naszej ciężarówki. I co tam jest? Deliver dwieście more, e, boxes to unlock. Aha, czyli musimy dwieście, a gdzie to prowadzi? Musimy dwieście paczek jeszcze podwieźć komuś tam ludziom, żeby dost-, Ej, dosta-, dostałem! Patrzcie! Teraz dopiero odblokowało mi tutaj nowe właśnie miejsce. O, sorry, że tak zepsułem komuś auto. Dobra, czyli po prostu wielkość, e, ten, na przykład teraz patrzcie, sto dziewięćdziesiąt dziewięć jeszcze paczek, żeby odblokować nowy świat. Czyli odblokowaliśmy nowy świat. A, sorry, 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 to już nie dla pana. Cyk, wchodzimy. I elo, w takim razie git. A ile dostajemy kasy od nich? Bo cały czas mamy razy dwa cash, co nie? On trochę kosztował, a mamy go na krótko. Dobra, sto dwadzieścia dwa tysiące. sto dwadzieścia sześć tysięcy. What? Ale, a, bo jeszcze ten truck, czyli im lepsze auto, tym więcej dostajemy kasy? Nie. <gasps> Co się stało? Zbagowało mi się auto. Czym lepsze auto, tym więcej dostaję kasy za przesyłki? Czy mi się wydawało? Czy coś takiego tam było? Wow, ej, są drony, które dostarczają! To czemu ja ich nie widziałem? O ja, ale on fajnie dostarcza. Wiedziałem, że jakieś są. Faktycznie, razy pięć, e, truck, truck, truck. Więc, e, więc spoko. Boost mamy tylko razy dwa, czyli faktycznie im lepsze auto, e, tym więcej dostajemy jakby, mm, e, kasy, więc spoko. Warto, e, rozwijać auto, co nie? Bo to akurat spoko. Chciałem sprawdzić również, jakie auto maksymalnie można kupić. Czy to jest, będzie jakiś Lamborghini dostawczaków? <laughs> Pewnie tak, będzie jakoś śmiesznie może wyglądać. Idziemy to zaraz sprawdzić, zweryfikować. Ej, no gościu, no przed chwilą zamawiałeś i chcesz znowu. Typie, wyluzuj trochę, bo ja tutaj nie, nie nadążam. Per boxes, three golden. O co chodzi? A, muszę się trochę chyba oddalić. Cyk, cyk, oddalam się, dobra, cyk. I teraz dopiero cyk i cyk. A, to jest zbagowane takie. Okej, ty... Ej, jeszcze coś zamówił, dobra, cyk. Jeszcze coś? Jeszcze coś! Gościu, czemu wcześniej nic nie mówiłeś? Ja, siedemset pięćdziesiąt dolarów dostaliśmy, razy pięć, razy sto siedemdziesiąt osiem tysięcy mamy kasy. <gasps> sto, będziemy mieć dwieście tysięcy. No dawaj, zamów coś jeszcze, zamów coś jeszcze, mordeczko, proszę, chcesz? <laughs> Dobra, idziemy, idziemy do, mam nadzieję, ostatniego typka, zawieźć mu to wszystko. E, i kupić może nowe auto, jeśli będzie nas stać, a mam nadzieję, że będzie, bo jednak, słuchajcie, no, chcielibyśmy. Dobra, ostatnia, ostatnia przesyłeczka. Cyk, cyk, udało się! Nice, dobra, uciekamy stąd w takim razie. Jedziemy do nas. Okej. Zaparkujemy tam, o, albo zaparkujemy, o, tutaj sobie zaparkujemy, bo i tak może nowe auto będę miał. Cyk, wchodzimy. Okej, i sprawdźmy, co my tutaj mamy za auta. A skiny?
What? Co to jest? Basic e, crate? Co to jest crate? O co chodzi? Skiny. Okej. Wow, to jest skin youtubera. Ale śmiesznie, dobra. Dobra, nie wiem, co to robi. A, to okej, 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 już wiem, już wiem, co to robi. Wystarczy, że to kupię i mam po prostu szansę na lepsze skiny. Im lepsze skiny, tym więcej dostaję procentów. Ale dobra. Póki co sprawdźmy. Nie, kolejne jest dopiero za czterysta tysięcy, jakie drogie łocie, panie, co to? Co? <gasps> Pick up za osiem, za dziewięćset robuxów, czemu ja go od razu nie kupiłem? Nie, dobra widzowie, to jest lekka przesada. Czemu ja nie wydałem pieniędzy wcześniej e, na, te, na, ten, na, na to nowe auto? Ja nie wiem. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. E, dajcie znać na dole w komentarzach. Zapraszam do sklepu na wojanshop kropka p l. Mam nadzieję, że dzisiaj troszeczkę wam więcej wytłumaczyłem na temat tego, jak działa nasz sklep przy okazji fajnej gierki, która w sumie nawet całkiem ciekawie odzwierciedla to, co się dzieje naprawdę w Wojan Shopie. Więc e, wbijajcie do sklepu wojanshop kropka p l. Każde zamówienie to jest wsparcie dla mnie, więc zapraszam. Pierwsza linia w opisie wojanshop kropka p l. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Eluwa! Puu!